Witajcie z tej strony, ja, Amorka, jest ze mną dzisiaj Alex.
Czekaj, bo jem.
<laughs> Smacznego.
Cześć!
<laughs> Tak w ogóle.
<laughs>
Tak, i jesteśmy na cudownej...
Kakao polecam.
Tak, kakao. Jesteśmy na cudownej mapie.
W cudownej mapie od MikiRu po raz kolejny.
Dokładnie tak. Dlatego zostawcie tutaj suba, łapkę w górę i my przechodzimy.
I się zabij, znaczy...
Co? <laughs> Nie!
Nic.
Dobra, czytasz czy ja czytam?
Ty czytaj, bo ja jem.
To smacznego nadal. Tak. Zasady. Miej włączone dźwięki. Akurat wyłączyłam. O cholera, wyszłam z gry.
Nie patrz do kibla.
Nie patrz to kim. Jak to brzmi w ogóle? Ej, słyszę, jak się topisz. Mogę cię stamtąd wydostać? Okej. <laughs> A więc tak, tu nic nie było. Czytamy dalej. Graj na Peaceful.
Tak.
Jest Peaceful ustawiony, ustawiłam. Cały czas mniej włączony tryb Adventure. Mamy Adventure.
Dobra, adventure.
Mam, wpisałam ci.
<laughs> Ja mam. Kiedy?
Staraj się, wcześniej, jak cię nie było. Staraj się zabrać wszystkie książki.
Aha.
To nie jest trudne. Rozumiesz to?
Jest.
Zbieramy książki.
Jest.
To jest bardzo trudne.
Dla nas jest.
Tak, to jest dla nas bardzo trudne.
A tym bardziej dla nas.
Mhm. Dokładnie.
Mhm.
Czuj się zaniepokojony i uwięziony. O Boże, wszyscy zginiemy. <laughs> Staraj się choć trochę wystraszyć. Miłej gry i silnych nerwów. Super! Mapa autorstwa MikiRu, testerzy, Wagaro, PL, Kira, PL, tak. Dokładnie. I tutaj wszystko.
Ustaw sobie i posłuchaj dźwięku.
No ustawiłam i co?
Ten dźwięk, słyszysz?
A, no.
<laughs> Masz pochodnie, weź.
<laughs>
Ja przeczytam fabułę.
Dobrze.
Właśnie się obudziłeś w jakiejś więziennej celi. Nic nie pamiętasz, ale wydaje ci się, że kojarzysz to miejsce, ale nie wiesz, gdzie jesteś. Jest tu strasznie duszno, musisz się stąd jakoś wydostać. Ja byłem w kiblu, ja widziałem, że tam było...
Ja też byłam w kiblu.
Zamknij mordę, że tam jest przejście.
Dobrze. Idź pierwszy.
Nie, czekaj, co ja zrobiłam.
Nie wiem, ale idź pierwszy. A, tu jest otwarte, tu, pod łóżkiem.
No już! No już, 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 umieram.
Chodź.
A jednak nie.
Nie umieraj. Ale tu duszno, ledwo mogę oddychać i strasznie kręci mi się w głowie. Ciekawe, dokąd prowadzi ten korytarz. Idziemy. Czytaj.
Czekaj!
Czytaj.
Skoro to czytasz, to znaczy, że znalazłeś wykopane przeze mnie przejście. Prowadzi ono do mojej celi, ale pewnie jak to czytasz, to już dawno mnie zabrali. O nie, już tu są! Znajdziesz tu potrzebne ci rzeczy. Powodzenia. A, i pamiętaj, żebyś nie... Trzy kropki. Nie ma nic.
Żebyś nie...
Umarł? Umarł? Może? Może. Nie zdziwiłbym się.
Może? Ja też nie.
A ja zgubiłam się przez siebie.
Chodź. O, my kilof. Ej, czy ja słyszałam zombiaka?
A bierz wszystko.
Miał być peaceful. Difficulty.
Jest peaceful.
To czemu był zombiak? Dobra, never mind. A masz sikierę. Jesteś lepszy w uderzeniu sikierą. Więzienie czaszki, by Miki. Nie wchodź na to! Ma przerażający dźwięk. Ej, dobra, chodźmy tam. Jest tu coś w celach? O, są książki.
Ej!
Hmm? Cia.
Nie wiem, czy chcę tu wchodzić. Nie, nie na pewno, jeśli nie będę musiał. Dobra, na razie tu nie musimy wchodzić.
Czekaj, bo mam książkę. Zostawili nas tu, ale spokojnie, nie martw się, mój kochany. Wydostaniemy się stąd, na pewno. Wydostaniemy się stąd, pajączku. Wydostaniemy. Creepy. Jest tam książka, czy nie?
Szaleniec.
O.
Dorwę ich wszystkich, którzy mnie tu wsadzili. Nawet nie zauważą, jak będą błagać o litość. Ja nawet nie myślę o okazywaniu litości. To przez nich jestem tu zamknięty. Zajmę się każdym, kto stanie mi na drodze. Wiem już nawet, jak się uwolnię. A wtedy wszyscy w tym więzieniu będą żałować, że się urodzili. Nie wiem, czy chcę ich go uwalniać.
Ja też nie chcę go uwalniać. Ale patrz, co tu pisze. Może lepiej się go pozbyć, tak dla pewności. Papa!
Bye! Idziemy.
Nas tu nie było.
<laughs> Rel.
Dobra, ostatnia cela. O, tu jest ognisko nawet, patrz.
Strażnicy, oni tu cały czas chodzą. Nie ma opcji, żeby ktoś stąd uciekł. A jeśli tylko spróbuje, to zabierają go na którejś z wyższych pięter. A tam nikt z nas nie wie, co się dzieje.
Brzmi strasznie.
Trochę?
Brzmi bardzo tajemniczo.
Ej, bo ja się tu boję, iść pierwsza, idź pierwsza. Bo to twój odcinek, idź.
O cholera! Ten korytarz wygląda bardzo mrocznie.
To twój odcinek, idź!
Aha! O Boże! Co się stało?
Nie wiem, redstone odpaliłam.
Dobra, chodź. Ja też. Parkour!
<laughs> Możemy się wrócić.
Chyba nie.
A co robi ten przycisk?
Nic. Korytarz. Fajnie. O, pff. Było bliskie.
<laughs> Nie będę się odzywać.
Ty spadłeś?
Tak.
<laughs> Serio? O! Ej, dobra. Nie! Na końcu!
Super.
A! No nie, speed mi się nie włączył, kurde!
Ja też. <laughs> Mi tak samo. Dobra, ale byłam kurde przy końcu, no.
A few moments later.
Jest!
Mówiłam! Ustaw sobie spawn pointa, bo nie wiem, czy tam będzie.
O Boże.
Ja chyba nie chcę tego prowadzić po raz kolejny.
Nie, dziękuję. Idziemy.
O Jezu, wystraszyłam się ciebie, Boże.
To chyba drugi poziom więzienia. Może niektóre cele są otwarte. PS, to nie labirynt. W każdej odnodze coś jest.
To idziemy najpierw tam.
Gdzie tam?
No tam!
Tam prosto? Dobrze.
Tam prosto.
Okej.
Klaudy!
Ano? Ale w tej odnodze nic nie ma.
Coś zawsze powinno być, ale to są tylko klauny. Mogę tego.
No. Clown.
No, chciałam, że...
Dobra, chodź.
Mogę? Przepraszam. Nie?
Co, na coś ty wszedł, mój skarb? Na coś ty wszedł?
Na nic!
Chyba że to moja wina. Ale ja stanęłam tylko przed celą.
O ja, bo ja nawet tam nie jestem!
Tak, to jest tutaj. Tak.
Czekaj, bo chcę ci coś dać. Wait!
Sorry, już nie będę na to już nie będę stawać przed tą kratą. No przestań wirować.
Masz.
<laughs> Będziemy chodzić klauny jako klauny?
Tak.
Okej, dobra, spoko. Brzmi klimatycznie.
Notatki.
To czytaj notatki, klaunie.
Na szczęście wziąłem ze sobą swoje notatki. Teraz mogę ci je zostawić, kiedy strażnicy śpią. Spisałem w nich historię tego więzienia i będę je zostawiał w korytarzach, po których mnie ciągną. Mam nadzieję, że ktoś to czyta i że moje notatki będą przydatne.
Też mam taką nadzieję.
Aha. A, nie mogę wyjść. A! Dobra, wyszedłem.
Chodź, przyjacielu. Myślałam, że tu jest tabliczka. A tu coś pisze.
Gdzie?
Kącik FNAF. <laughs>
Zrób mi screena!
Idziemy.
Mhm.
Co tu pisze? Brama główna.
Mhm. La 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 la.
O, lawa.
Nie, kurwa, woda.
<laughs>
Tabliczka. No, tutaj nic nie ma.
Kto by się tego spodziewał?
Możesz...
No!
O!
Tak, dokładnie.
Notatka numer 1. Więzienie, w którym się znajdujesz, nazywa się więzieniem czaszki, chociaż niektórzy nazywają je studnią. Ale dlaczego, to wyjaśnię później. Obecnie znajdujesz się na piętrze pierwszej, najstarszej części więzienia.
Pierwszy.
Dwa najniższe piętra zostały zbudowane na samym początku, ale wtedy znajdowały się jeszcze na powierzchni. A to dlatego, że strażnicy się budzą. Muszę skończyć. Szukaj kolejnych notatek. Mamy notatkę numer 1.
Okej, to bardzo dobrze. Tu?
Szukamy no.
O!
Czaszki. I szulkę robię.
Fajne, podobają mi się. Milutkie. Szal.
Dobra, masz, ty czytaj.
Ui, dostałam książkę.
Ja będę czytać notatki.
Pojmany nawiązanie? Co? Wiązanie. Pojmany, nawiązanie. A! Moje dni są już policzone.
Mhm.
Piszę to, żeby ktoś dowiedział się o moich losach. Zostałem pojmany w pustynnej fortecy, potem jak została ona zaatakowana przez potwory z otchłani. Broniłem się długo, ale mimo to nie daliśmy rady odeprzeć ataku. Nie pamiętam, jak się tutaj znalazłem, nie wiem, ale wiem, że dzieją się tu potworne rzeczy. Współczuję tobie, który to czytasz, bo to oznacza, że znajdujesz się w tym więzieniu. Życzę ci powodzenia i mam nadzieję, że chociaż ty zdołasz się stąd wydostać. Mroczne.
No.
Ale zastanawiam się nad tą fortecą, czy to nie jest ta, w której ta jedna z mapek MikiRu poprzednich, jak to jest nawiązanie. Czytaj.
Czekaj.
Dobrze. Czekam.
Mogę tego nie jeść teraz. Więc skończyliśmy na tym, że na początku więzienia znajdowało się, na początku więzienia znajdowało się na... Pewnie mijałeś bramę główną po drodze. Jest to brama, która powstała na samym początku i znajdowała się na poziomie ziemi. Teraz za nią są tylko skały. Stało się tak, ponieważ kiedy więzienie rosło w górę, to architekt odkrył, że fundamenty tego nie wytrzymają, zdecydował więc, że potrzeba będzie kopać pod więzieniem, żeby powoli je obniżać. W ten sposób więzienie byłoby bardziej stabilne. Niestety nie było to takie proste. Muszę przerwać. Do zobaczenia w kolejnej notatce.
Okej.
Idę. Notatka. Dawaj, czytamy.
Więc nie było proste, bo jak opuszczać powoli kilkupiętrowy gmach w głąb ziemi, nie umiem czytać bez znaków polskich.
Spoko.
Ziemi.
Ja też nie.
Oczywiście pod więzieniem kopali więźniowie. Zdarzyło się parę obsunięć, które zabiły wielu z nich. Jednocześnie budowano kolejne piętra w górę i kopano dziurę pod spodem. I
Kopano. Kopano.
kopanu, pisze kopanu.
Panu. Kopanu. Super fajnie.
Ale naprawdę tu pisze kopanu.
No dobra, wierzę ci, no.
Gdy dokopali się do skały macierzystej, wiedzieli, że to już koniec ich pracy. Więzienie zostało opuszczone na sam dół i mogło być dalej rozbudowywane. Tak właśnie powstało więzienie czaszki, nazywane potocznie studnią, ze względu na swoją głębokość.
Ale dźwięk.
Prawdziwe, fajne, fajny pomysł, fajny, fajny, fajny.
Prawdziwe. No.
Tu nic więcej nie ma? Nie ma.
Nie, tam byliśmy.
To następne. Ej, ale tam było jeszcze. Na dole, na samym dole.
Co było? Co na samym dole? A tam to przejście.
No, no.
Ej, właśnie, bo tam nie poszliśmy w końcu. No ale chcecie się wracać?
No.
Musimy wracać przez cały parkour.
No to jednak nie.
No właśnie.
O, spawn point. Sala tortur. To ja może jeszcze raz kliknę ten spawn point.
Ej, właśnie, on nie działa chyba. Bo by się wyświetliło.
Działa.
Działa?
Mhm.
Dobrze.
Bo się odradzamy.
O, jak milutko.
Zajebiście. O, shulker. Ludzka czaszka. Co? Maybe on... O.
Co? Co tam pisze?
Nic nieważne. Dowiesz się w swoim czasie. I tak nie umiesz angielskiego.
Aha, dzięki. No właśnie.
Więc za chuj ci to wiedzieć.
Okej. Milutko.
Okej.
Tu też człowiek. A tu brzydki człowiek.
Zombie.
A tu już inny człowiek.
Szukaj bloku żelaza. Takiego postawionego.
Bloku żelaza?
Takiego postawionego, no.
Przez przypadek zabijam człowieka. Sorry.
Boże.
<laughs> Ale ty zabijaj nic.
Przypadek zabiłam człowieka, sorry.
No właśnie. <laughs> Właśnie.
Tu jest.
Tu jest, no. Kostnica.
Ale jeszcze tu jest. Notatka numer 4.
Kostnica.
Tu też są bloki żelaza. Czekaj. Widziałem, jak strażnicy otwierali te drzwi przy pomocy czaszek, które zebrali w każdej z sal. Nie wiem, jak to działa, ale mam nadzieję, że to pomaga. A, mamy znaleźć wszędzie. Dobra, dobra.
A, czyli w każdej z tej sali są te czaszki.
Tylko trzeba je znaleźć. O, mam następną.
Mam.
O!
Znalazłam.
Okej. Masz? Daj.
Mhm. Nie, chodź, postawimy je tu razem.
Daj. Aha, taka jesteś.
No co, no po prostu będzie sprawiedliwie, tak?
Drzwi.
Ja wiem, ale się wystraszyłam tego dźwięku.
<laughs> Ale to tylko drzwi.
Ale ja się wystraszyłam.
A czemu tu... A.
To
Co się stało? Gdzie ty...
Chyba umieram. <laughs> Haha, wreszcie cię mam. Teraz już mój gniew, stąd nie uciekniesz. No nie, nie ucieknę.
O. Czekaj.
Bo ja tak nie mam spawn pointa tutaj trochę.
O cholera. Trochę mi nie wyszło. Ej, ja jestem w innym miejscu. Tepnij się. Heha, wreszcie cię mam. Teraz czujesz mój gniew.
Czekaj. Czekaj, bo ja prawie bym umarłem, czekaj.
Bo ciebie miało tu tepnąć, ale cię nie tepnęło.
Wiem, ale po prostu nie, ja prawie umarłem, dlatego kreatywa dałem, bo już byłam kurwa na końcu, nie, życia.
A, no rozumiem. Gdzie ja jestem? Och, moja głowa strasznie boli. To chyba był ten psychopata, który widziałem na samym dole.
O.
Czyli naprawdę się uwolnił. A teraz zaciągnął mnie tutaj, ale to zimno. Muszę się stąd jak najszybciej wydostać. Ej, ale przecież ty ukatrupiłeś tego psychopatę.
Ale on poleciał w dół.
A, czyli jednak pomyśl... Ej, bo tu trzeba jakiś klucz.
Trzeba go znaleźć.
Myślisz, że gdzieś tu jest?
Myślę, że powinien gdzieś tu być. Szukać shulkera trzeba.
To też prawda.
O, mam!
Masz?
Mhm.
Koks, dawaj.
Mówię, że trzeba szukać shulkerów.
Dobrze.
O!
Stołówka?
That's... Kurwa, to są głowy ludzi, debilko!
Wiem, ale tak tylko mówię, jak to wygląda.
Po co im tu tyle pojemników z krwią? Do czego je potrzeba? No nie wiem, mnie bardziej by zastanowiło, dlaczego tu jest tyle ludzi. Dokładnie mówiąc, głów ludzi. O, no nie wiem.
Ta, to jest bardzo zastanawiające.
Mnie też to interesuje. Chodź.
Jakąś imprezę ktoś tu urządzał.
To chyba jakieś stare kanały. Mam tylko nadzieję, że nic tam nie siedzi.
Ja też mam taką nadzieję. Rozumiem, że ja mam iść przodem.
Nie, ja mam siekierę.
<laughs> O, czyli jednak. Nie wykorzysta tego pretekstu.
<laughs> Okej, tam nic nie ma.
Lewo, prawo, prawo, lewo?
Tam nic nie ma.
A.
No dobra, tu też nic nie ma, cofaj się.
A, bo to labirynt, kurde. Super.
Nienawidzę.
Pajęczyn? Też.
To też. A, nienawidzę bardziej labirynt.
A nie trzeba iść prosto?
Nie wiem, ale patrzę, bo tu może być coś ukryte. Przypominam.
A, no tak, w sumie racja. Tu jest wyjście.
To jest całkowicie normalne w sumie.
Mhm. Sala tortur. A, tu byśmy wrócili. Okej. O.
O!
Notatka 5.
Jaka? O, dobra. Czytaj.
To dobrze, że udało ci się znaleźć drogę do kolejnych schodów. Nie zostawiłam notatek od postumentów na czaszki, ale dałaś sobie radę. Niestety nie wiem, co znajduje się na wyższych piętrach, więc nie wiem, dokąd mnie zabierają. Masz kolekcję książki.
O cholera, wyłączające się światło, jak ja lubię takie rzeczy. O, tu się da wejść. Idź. Przodem. Nie ma tu nic? A, nie ma. Tu nic nie ma, tu nic nie ma.
Tu też.
No to góra.
Trzeba iść na górę.
No.
No.
No. <laughs>
No.
A, tu nie ma drzwi, fajnie.
Mega.
Tu też nic nie ma.
Okej. Tu też nie ma drzwi, ale tu też nic nie ma. A tu jest już...
Pusto. Pusto.
Trzeba znaleźć jakiś klucz.
Znaleźć klucz.
Mhm.
To szukam.
Bo tam jest złoty blok, czyli tam trzeba coś znaleźć.
Mam! Klucz do celi.
A na czym można postawić?
Iron.
Ech, to nie to.
Ale to możliwe, że to jest ten.
No!
Do...
Czemu ja nie umiem skakać?
A nie masz dziś bloku Irona?
No właśnie patrzę.
Może to właśnie w tamtej celi jest ten, nie?
No, kurwa, czekaj, bo patrzę.
To czekam.
Przejrzałem każdą. No ale tu nic, totalnie nic.
Aha, tu jest złoto, no.
Tu jest!
Gdzie?
Tu.
Idę. Proszę.
Nie czytam.
To ja mogę czytać, ale o. O kurde. Cieszę się, że cię widzę.
Do góry. Do góry!
Tu. Co do góry? A, tu.
No, tekst do góry.
O ty, już myślałem, że coś, co chce mnie zabić. Czyli udało ci się znaleźć wszystkie moje notatki. Skoro tu dotarłeś, cieszę się, że widzę tu kogoś żywego, ale nie mam czasu na radość. Musisz się stąd wydostać. Pewnie jesteś ciekaw, kim jestem, a przede wszystkim kim ty jesteś. Muszę się tylko ciebie zapytać, czy wiesz coś o jednym z więźniów, który znajdował się na tym samym poziomie więzienia co my. Chodzi mi o psychopatę zamkniętego w klatce z jednej z cel. Wydostał się. O nie, to bardzo niedobrze. On jest bardzo niebezpieczny i nieprzewidywalny. Mówisz, że cię uwięzili w chłodni? Niestety ma swoje powody. Więc tak zostałeś zamknięty w swojej celi przez zbuntowanych więźniów, którzy Wywołali powstanie w więzieniu. Zrobili ci to, ponieważ byłeś tu strażnikiem. Wiem, że to dla ciebie szok, ale nie możesz się poddawać. Musisz się stąd wydostać. Ludzie mówili, że na powierzchni jest zielono, słonecznie i pięknie. Ja też miałem zamiar uciec, ale strażnicy mnie złapali tuż przed powstaniem, a potem mnie tu zostawili. Teraz prawie nie jestem w stanie chodzić, ale ty możesz to dokonać. Może ci się udać. Tu w skrzyni jest klucz do kolejnych schodów. Udaj się tam, tylko uważaj na tego psychopatę. Życzę ci powodzenia. Pamiętaj, że pomogłem.
Mam klucz jakby co.
Dla mnie nie ma już ratunku. O, kliknęłam na to jeszcze raz. Dobra. Tylko gdzie są schody? A, tam.
Czyli w skrócie byliśmy strażnikami, ale więźniowie stąd powiedzieli chuj, bunt i zamknęli nas.
I zamknęli nas chłodni. Tak.
Aha, dobra, dobrze.
No, ma to sens.
Rozumiem. A w sumie też bym tak zrobił. Też. <laughs>
<laughs> Tylko to wcale nie tak, że to my nie jesteśmy na miejscu tego strażnika.
No właśnie w tym problem.
Parter więzienia i główna brama. Centrum zarządzania więzieniem.
Tam nie mamy się dostać, chodź. Czyżby mi się dało? Jestem tak blisko wydostania się stąd? Parę kroków do wolności, widać już światło słoneczne.
O cholera.
Nareszcie się udało, już prawie... No i chuj.
Haha, myślałem, że tak łatwo poddam. Nie pozwolę ci stąd uciec, nawet jeśli będę musiał cię też tu zostawić.
Jeśli masz tekst?
Nigdy stąd nie uciekniesz. Zostaniesz tu do końca swoich dni. I zostaw. Dobra, co tu pisze? Centrum zarządzania obiekami.
Magazyn ładunków wybuchowych. Kurwa, czekaj, bo ja po kolei czytam.
No, ja też. On tam jest. Widzę, że stoi przy konsoli startowej.
O, mam TNT. Ej, ale...
Muszę się do niego jakoś dostać, tylko jak? No co? Patrzę tu. Ej, patrz, to jest ten psychopata, którego wrzuciłeś. Tak, już. A, tu wziąłeś tam. A co tam było?
Mam, mówiłem, że mam TNT. TNT.
TNT.
TNT.
Stąd wysyła się przesyłki do różnych części świata, części więzienia.
Części świata.
Więzienia, nie świata.
Bez, użyć tylko jednego bloku.
Go bloku. Dawaj. Odpalamy.
Hej, co tam robisz? Myślisz, że uda ci się...
Jak ty to?
Otworzyło się.
A, miało być tu, no. To drzwi miały się po prostu otworzyć, a się nie otworzyły.
Okej. Światło!
Światło!
Au! A! <laughs>
Brama główna.
Zostało mi jeszcze jeden dynamit. O, okej.
Odsuń się!
To jest dobry plan.
Tylko musiałem wcale nie to, że musiałem zmienić na...
Okej.
Co miało tu być pięknie, a tutaj... Cmentarzysko.
No. Ej, tam coś jest.
Okej. No właśnie, idę tam, wiesz?
Widzę.
Pomnik ku pamięci więźniów i budowniczych więzienia czaszki, którzy zmarli na tej pustyni po tym, jak udało się wydostać. Teraz twoja kolej, by do nas dołączyć. Alahaba!
A!
Ała!
Okej, ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby tam spadać.
To jest bardzo dobry pomysł, ale... Czekaj. Ale włączmy sobie kreatywa.
A, czyli mam nie skakać.
Włącz sobie kreatywa, bo umrzesz. <laughs> Bo ja umarłem, jak tam skoczyłem.
Okej.
Bo mnie zateleportowało, ale umarłem. Włącz sobie kreatywa.
A, okej.
I wtedy spadaj. I wtedy spadaj.
A mnie to nie teleportowało.
O.
O, teraz. Udało ci się uciec! Ale nie śmierci. <laughs> No co?
Ale udało się uciec!
Ale udało się uciec. Więzienie czaszki, MikiRu, testerzy. Dziękuję za zagranie w moją mapę. Mam nadzieję, że się spotkamy i może nawet trochę przestraszy... Że się spodoba i trochę się przestraszyłeś. No.
Ja się bardziej przestraszyłem ciebie.
<laughs> Jeśli tak było, to zostaw komentarz i tekst na stronie oraz gorąco Ci zapraszam na inne moje mapy.
Bo ja nienawidzę klaunów i tak coś straszy.
A miło zawdzięczam do następnego razu. Wiem. Pod koniec przeczyta...
<laughs>
O! A!
Ej, chodź teraz tam!
Gdzie tam?
No, tam gdzie wtedy byliśmy.
Gdzie wtedy?
No, na początku.
Na sam początek?
Dobra, tepnij się do mnie. Czekaj, teraz się tepnij do mnie.
Hmm?
No tepaj się.
A, żeby sprawdzić tamto.
Tak, chodź tu.
Czekaj, bo muszę game moda włączyć.
Jezu, tepnij się!
Ale jestem tepnięta, tylko game mode.
I... A, okej, dobra.
Dobra, czy coś tu było?
Okej. Dobre pytanie, nie wiem. Dlatego mnie to zastanawia.
Nic tu nie ma.
Tam jest jeszcze... Tu jest skrzynka. Głęboko!
Głęboko. To czytaj głęboko.
Ciemność, tylko to tutaj widać. Jesteśmy tak głęboko, że ledwo da się oddychać, a naturalne światło tu nie dochodzi. Tak bardzo chciałbym je znowu ujrzeć. Trochę bardzo. No i w sumie na tym się skończyło, nie?
No. A więc tak.
No.
My tutaj klauny.
Pennywise i ten, którego... A to nie jest Piły? Przypadkiem?
Bardzo możliwe, no.
To jest Piła! To jest Piła, a to jest Pennywise, tak. Nie wiem, jak on miał na imię, ale wiem, że jest... <laughs> Tak.
<laughs> Wiem, że jest z tego filmu. Okej, dobra.
Tak, wiem, że jest z tego filmu. Ja oglądałam go nigdy.
Tak.
Dobra, ty nie do mnie.
To mam nadzieję, że wam się podobało tutaj nasze, że wy się przestraszyliście, że nie zepsuliśmy wam trochę humoru. No sorry, tak jakby śmianie się z tego, co jest straszne, to nasza natura.
Dużo książek.
I dużo książek, no i dużo czytania.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 książek mam.
Nie zanudziliśmy was czytaniem, mam nadzieję. No i kozak!
A ty masz jakieś?
Dobra. Nie, oddam ci wszystkie.
A, czyli mamy 13 książek, okej.
Mhm. Chcesz coś dodać jeszcze?
To ja może...
Chiny włazisz do poczekalni. A.
Pa!
Ta. Pa, pa.
Pa, pa. <laughs>